Czy wiesz, ilu wypadków w Polsce można by uniknąć, gdyby pomoc przyszła na czas? Czy wiesz, dlaczego ludzie mają opory przed pomaganiem, jeśli widzą wypadek na ulicy lub w miejscu publicznym? Niestety częściej łapiemy za smartfon, żeby sfotografować lub sfilmować to miejsce i wrzucić na social media, niż faktycznie pomagamy. Jest to smutna prawda, ale razem ze mną jesteś w stanie odwrócić tą sytuację. Czy twoi pracownicy są dobrze przeszkoleni i wiedzą, jak postępować w sytuacji zagrożenia życia? Czy potrafią używać A E D lub przeprowadzić resuscytację w poprawny sposób? Jeśli zastanawiasz się, jak odpowiedzieć na te i inne tego typu pytania, to znaczy, że nasza aplikacja jest dla Ciebie. Stworzyliśmy zaawansowany system szkoleniowy w wirtualnej rzeczywistości, który zawiera osiem scenariuszy. Wrzucisz swoich pracowników w osiem różnych sytuacji. Od wypadku drogowego, poprzez wypadek w biurze i nagłe zatrzymanie krążenia, aż do medycyny pola walki. Żaden scenariusz nie jest taki sam. Nie da się nauczyć jego przejścia na pamięć. Natomiast z użyciem wirtualnej rzeczywistości trzeba działać, reagować i pomagać. Dzięki czemu Twoi pracownicy wyrobią sobie odruchy, co robić, by maszynowo i automatycznie podejmować decyzje w sytuacji zagrożenia życia. Jak poprawnie udzielać pierwszej pomocy i co zrobić w przypadku sytuacji nietypowych, których nie było na szkoleniu z fantomem. Co więcej, nasze rozwiązanie szczegółowo rejestruje postępy każdego użytkownika, jest kompatybilne z fantomami dostępnymi na rynku oraz przede wszystkim oferuje dokładnie taki sam trening jak w świecie rzeczywistym, z tym, że nie zajmuje ono wiele miejsca, gogle wirtualnej rzeczywistości i kawałek podłogi. Nie musi angażować dodatkowej ekipy szkoleniowej, która wyrywa pracowników na cały dzień. Każdy pracownik może to zrobić we własnym zakresie, w dowolnej porze. I przede wszystkim jest to rozwiązanie, które opracowaliśmy z bardzo doświadczoną kadrą, która na co dzień pomaga ludziom w różnych typach wypadków. Adrian Łapczyński, EpicVR. Przetestuj bezpłatnie już teraz. Skontaktuj się z nami, za darmo udostępnimy Ci gogle i porozmawiamy o potencjale wdrożenia tego rozwiązania u Ciebie w firmie. Miłego dnia. Dzięki za uwagę.